Wszystko będzie dobrze. Wszystko. Zobaczycie niebawem. Taki wpis pojawił się w mediach społecznościowych europosła Dominika Tarczyńskiego 18 października ubiegłego roku, zaledwie 3 dni po wyborach, w wyniku których Prawo i Sprawiedliwość miało oddać władzę. I wszystko wskazuje, że owo niebawem właśnie nadchodzi. Jeżeli jutrzejsze wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych wygra Donald Trump, a jest to co najmniej prawdopodobne, to rękę do polskich konserwatystów i polskich patriotów wyciągną amerykańscy patrioci, dla których silna i niepodległa Polska jest niezbędna, by stanowić skuteczną przeciwwagę zarówno wobec imperializmu niemieckiego, jak i rosyjskiego. A kluczową rolę w wielkiej zmianie, która może nadejść również u nas, odegra europoseł Dominik Tarczyński. Tomasz Gdula, zapraszam na najnowsze wydanie programu Polskość to normalność. Kłaniam się Państwu w biało-czerwonej enklawie YouTube'a, miejscu, które gromadzi polskich patriotów, ludzi, dla których polskość to duma, polskość to inspiracja i polskość to normalność, w odróżnieniu od niemiłosiernie nam panującego siewcy nienawiści z Sopotu, który już niemal 40 lat temu napisał, że polskość to nienormalność i trzyma się tego z uporem maniaka. Serdecznie Państwa proszę, subskrybujcie kanał Polskość to normalność, ponieważ dla nas to kluczowy element rozwoju. O nic więcej nie śmiem prosić, jednocześnie serdecznie dziękuję wszystkim tym z Państwa, którzy chcą budować naszą biało-czerwoną społeczność wokół kanału Polskość to normalność i wspierają mnie również własnymi pieniędzmi. Nigdy o to nie prosiłem i nigdy prosił nie będę, ale zawsze wyrażał będę wielką wdzięczność, bo to niezwykle ułatwia działalność. Jeśli o cokolwiek proszę, to właśnie o subskrybowanie kanału, o polubienia i o komentarze. Coś, co Państwa nie kosztuje nic, zaledwie chwilka aktywności, a dla nas jest niezwykle ważne. Drodzy Państwo, jutro wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych. Donald Trump jest wedle bukmacherów, wedle fachowców i wedle wielu sondaży faworytem do zwycięstwa. Ta informacja jest dobrą informacją dla Polski, dlatego że zmiana w Białym Domu może oznaczać również zmianę w Polsce, a bardzo mocno pracuje nad tym europoseł Dominik Tarczyński, który od kilku miesięcy regularnie pojawia się w otoczeniu prezydenta Donalda Trumpa i jest dzisiaj znaczącą postacią spośród tych polityków, którzy nie pochodzą ze Stanów Zjednoczonych, ale są stale obecni Przy Trumpie i udzielają mu ważnego wsparcia. To, proszę Państwa, nie są czcze słowa, dlatego że Trump doskonale rozumie, iż kluczem do zwycięstwa w jutrzejszych wyborach są dla niego głosy Polaków. Jeżeli te głosy padną na Trumpa, a wiele na to wskazuje, ponieważ Polonia zazwyczaj jest republikańska, jest konserwatywna, w związku z tym Trump może liczyć na głosy Polonii, szczególnie że okazał wielką przyjaźń naszemu krajowi. Ja przypomnę, że w 2017 roku swoją prezydenturę na arenie międzynarodowej rozpoczął właśnie od Polski. Polska była pierwszym krajem, który odwiedził. Wygłosił wtedy wspaniałe przemówienie na Placu Powstańców Warszawy. I od tego momentu Polska była jednym z oczek w głowie Donalda Trumpa. To za jego prezydentury w Polsce pojawiła się realna siła militarna Stanów Zjednoczonych. Donald Trump również bardzo zdecydowanie postawił na ideę Trójmorza, a więc na budowę geopolitycznej wspólnoty państw środkowoeuropejskich, wśród których Polska jest państwem największym. A po co? No po to, żeby zbudować realną przeciwwagę wobec imperializmu niemieckiego, bo przecież my dostrzegamy to doskonale, ale Trump jest jednym z nielicznych polityków Zachodu, który też świetnie rozumie, że Unia Europejska dzisiaj to tak naprawdę hegemonia niemiecka, to tak naprawdę próba budowy czwartej Rzeszy, która ma doprowadzić do tego, że Niemcy będą znowu władały całym kontynentem, a cała reszta państw członkowskich Unii to będą prowincjonalni wyrobnicy o różnego rodzaju znaczeniu. Francja pewnie będzie miała i chce mieć znaczenie duże, a Polska i kraje naszej części Europy to ma być ta peryferia do wyzysku gospodarczego. Stany Zjednoczone tego nie chcą, dlatego że Niemcy to państwo, którego celem geostrategicznym jest wypchnięcie Ameryki z Europy, a Polska powinna postawić na obecność Stanów Zjednoczonych i stawia bardzo zdecydowanie. Tutaj jedna mała dygresja. W 2007 roku, kiedy w Polsce trwała dyskusja o budowie tarczy antyrakietowej, napisałem jeden z najważniejszych tekstów w swoim życiu. Tekst pod, myślę, bardzo wyrazistym tytułem Polska Izraelem Europy. Miałem na myśli to, że powinniśmy postawić na sojusz ze Stanami Zjednoczonymi i zbudować pozycję Polski jako kraju, wobec którego Stany Zjednoczone i w oparciu o który Stany Zjednoczone budują swoją obecność w całej Europie, tak jak w oparciu o Izrael budują swoją obecność na Bliskim Wschodzie. To byłoby dla nas gwarancją bezpieczeństwa, a jednocześnie realnym narzędziem odpierania tego ekspansywnego imperializmu niemieckiego, ale również rosyjskiego, który objawił się w kolejnych latach.
Dzisiaj europoseł Dominik Tarczyński jest bardzo blisko prezydenta Donalda Trumpa. Pokazał ostatnio zdjęcia z Salem w Virginii. To nie jest to Salem, które znamy bardzo dobrze w popkulturze ze słynnego procesu czarownic. Tamto znajduje się w Massachusetts. Natomiast owo Salem w Virginii to ważne miejsce, bo Virginia to jeden z tych stanów, które rozstrzygną o zwycięstwie. Oczywiście, jeżeli Trump wygra wybory prezydenckie, które już jutro przed nami, to partnerem naturalnym dla niego będzie prezydent Andrzej Duda. Ale przecież za chwilę będziemy wybierali jego następcę. I tutaj, proszę Państwa, otwiera się furtka do tego, żeby europoseł Dominik Tarczyński otrzymał jednoznaczne wsparcie ze strony przywódcy najpotężniejszego państwa świata. Nie twierdzę, że tak się stanie, ale z całą pewnością, niezależnie od tego, jaka będzie rola Dominika Tarczyńskiego formalna, będzie on odgrywał kluczową rolę w relacjach polsko-amerykańskich, jeżeli prezydentem Stanów Zjednoczonych i gospodarzem Białego Domu zostanie Donald Trump. Jego ewentualne zwycięstwo to będzie początek dużych zmian na naszym kontynencie i w naszym kraju. Donald Trump doskonale wie, że świat jest za mały dla dwóch Donaldów, a ten Donald, który dzisiaj jest polskim premierem i który swego czasu wymierzył symboliczny pistolet w plecy Donalda Trumpa, to nie jest dla niego ani przyjaciel, ani partner. I tutaj Trump będzie miał również osobistą, ale oczywiście przede wszystkim polityczną, bardzo dobrze skalkulowaną motywację, żeby doprowadzić w Polsce do zmiany i żeby w naszym kraju ponownie władza trafiła w ręce patriotów, w ręce tych, dla których suwerenność Polski i interesy Polski są ważniejsze niż wszystkie inne interesy, takie, które się wyrażają na przykład w symbolice niebieskiej flagi ze złotymi gwiazdkami, nie mówiąc już o tej chorągiewce sześciokolorowej, która ma nieudolnie imitować tęczę. Donald Trump jest tutaj naszym wielkim sojusznikiem, a pozycja Dominika Tarczyńskiego w otoczeniu Donalda Trumpa jest absolutnie wyjątkowa. Niewielu jest polityków z Europy, którzy są tak blisko prezydenta Stanów Zjednoczonych, prezydenta byłego na chwilę obecną, ale być może również przyszłego. Warto mieć również świadomość, że pozycja, jaką wyrobił sobie w otoczeniu Trumpa Dominik Tarczyński, to jest jedno z najcenniejszych aktywów politycznych naszego kraju, jakimi aktualnie dysponujemy. Jeżeli oczywiście te wybory pójdą po myśli republikanów, po myśli amerykańskich patriotów, którzy chcą wspierać patriotów polskich. Bardzo Państwu dziękuję za dzisiejsze spotkanie, kłaniam się pięknie i do zobaczenia.